Lokomotywa Troy! Witaj, Troy. Dobrze się bawisz? Tylko ostrożnie. Wow, Troy, tylko spójrz na stan tej drogi. Zgadza się. Potrzebujemy pojazdu, który będzie w stanie wyrównać te wszystkie nierówności. Doskonale. Zacznijmy nasze poszukiwania. Który będzie najodpowiedniejszy do tego zadania? Aha, myślisz, że walec będzie się nadawał? Bardzo dobrze, zatem wybierzmy go. Uwaga, już nadjeżdża. Doskonale, Troy, jedźmy! Wyładujmy najpierw części. Chyba czegoś mu brakuje, nie sądzisz? Oczywiście, brakuje mu walca. Wow, już jest gotowy. Witaj, walcu, witaj w naszym mieście. Jak masz na imię? Steve? Miło nam cię poznać, Steve. Troy? Steve używa swojego walca, żeby wygładzać nawierzchnię.
Sądzisz, że mógłby nam pomóc wyrównać tę drogę? Jego walec nadawałby się do tego idealnie. Tak jest, Steve. Bardzo dobrze ci idzie. Już prawie skończyłeś. Nie zapomnij o tej ostatniej nierówności. Steve, spycharka Billy potrzebuje twojej pomocy w wyrównaniu innej części drogi. Pojedźmy do niego. Wow, nie spodziewałem się tylu górek. Pomożesz nam, Steve? Wow! Steve, wykonałeś kawał świetnej roboty. Droga wygląda w końcu normalnie. Pa, Steve, do zobaczenia wkrótce. Dzięki, Troy. Pa, pa. Mamy dzisiaj piękny dzień na torze wyścigowym i wygląda na to, że ktoś tam się ściga. To łobuz Tyler i Jerry wyścigówka. Cześć, Jerry. Ścigacie się, żeby sprawdzić, kto jest najszybszym samochodem w mieście samochodów? Dobrze się czujesz, Tyler? Jeździłeś dzisiaj cały dzień. Czuję, że jesteście już głodni. Tyler wygląda na osłabionego. Tyler potrzebuje pomocy. Cześć, Troy. Mamy dwa samochody, które potrzebują pomocy. Tyler i Jerry ścigali się cały dzień. A teraz Tyler jest tak głodny, że nie może się już ścigać. Wiedziałem, że będziesz miał jakiś pomysł, Troy.
Hej, Teddy. Łobuz Tyler ścigał się dzisiaj cały dzień i nie jadł nic. Teraz umiera z głodu. Potrzeba nam pojazdu, który da mu energię. Czy masz jakiś pomysł? Jakiego pojazdu będziemy potrzebować, żeby zapewnić Tylerowi energię? Cukierkowóz? Wóz strażacki? Holownik? Zgadza się, to cukierkowóz będzie mógł nakarmić Tylera. Doskonale, wracajmy teraz na tor wyścigowy. Dziękujemy, Teddy. Dobrze, Troy. Zbudujmy teraz naszego nowego przyjaciela. To Kari Cukierkowóz.
O.
Cześć, Kari. Potrzebujemy twojej pomocy.
Mhm.
Tyler i Jerry ścigali się dzisiaj cały dzień bez jedzenia. Teraz są tak wyczerpani, że nie mogą się ścigać.
O.
Czy mogłabyś ich nakarmić?
O. O.
Tak?
Mhm.
Dziękujemy. Tyler, zobacz, Kari ma coś dla ciebie.
Tyler mówi, że od razu poczuł się lepiej. Co mówisz, Jeremy? Chcesz ścigać się jeszcze raz? Tyler wygląda znacznie lepiej po tym, jak zjadł te smakołyki. Chcesz ścigać się jeszcze raz, Tyler? Kerry mówi, że możecie zrobić jeszcze jeden wyścig, a potem wrócić do domu i odpocząć. Do biegu? Start! Świetna robota, Kerry. Wygląda na to, że Tyler czuje się znacznie lepiej. Dobra robota, Troy. Do zobaczenia następnym razem. Lokomotywa Troy. Dzień dobry, Troy. Dobrze się dzisiaj bawisz? O, wygląda na to, że te głazy blokują wjazd do tunelu, a Tyson nie może przejechać. Dokąd chciałeś jechać, Tyson? Wiezie paliwo dla Billy'ego. A Billy to jedyny pojazd, który może odblokować tunel tylko z drugiej strony. Ale nie ma paliwa, więc nie może się ruszyć. Masz rację, Troy. Potrzebny nam pojazd, który dostarczy paliwo na drugą stronę dla Billy'ego. Wracajmy do naszego miasta samochodów i odnajdźmy nasz pojazd. Głowa do góry, Tyson i Billy. Niebawem wrócimy. Okej, poznajmy naszego nowego przyjaciela. Który pojazd będzie w stanie zatankować Billy'ego po drugiej stronie tunelu? Radiowóz policyjny? Wyścigówka? A może samolot? Dobry wybór, Troy. Samolot będzie w stanie przetransportować paliwo na drugą stronę i to migiem.
Okej, kontener już nadjeżdża. Wracajmy teraz w góry i złóżmy naszego nowego przyjaciela. Okej, Troy, zaczynamy budowę. Najpierw rozładujemy części. Wow, to naprawdę się dzieje! Witaj, samolocie. Witaj w naszym mieście. Jak masz na imię? Penny? Miło nam cię poznać. Troy? Penny może latać. Penny, mamy dla ciebie ważne zadanie. To jest Tyson. Ma paliwo, które chciał dostarczyć Billiemu po drugiej stronie. Czy możesz je przetransportować na drugą stronę tunelu? Tyson, Penny mówi, żebyś dał jej karnistry z benzyną, a ona je przetransportuje. Miłego lotu, Penny. Wow, to niesamowite! Tylko zobacz, jak ona leci. Penny, czy możesz dostarczyć te karnistry dla Billiego? Świetna robota! Tak jest, Penny. Wiedzieliśmy, że ci się uda.
Billy odblokował nasz tunel. Brawo, Billy! Dziękujemy, przyjaciele. Do zobaczenia. Lokomotywa Troy. Witaj, Troy. Cóż za wspaniały dzień. Pojedziemy nad jezioro, żeby odpocząć? Zobacz, tam jest Bobby. Wspaniały dzień na pływanie.
Ah. Uh-oh.
Czy coś nie tak? Troy chce wiedzieć, co jest grane.
Oh.
Nabierasz wody, Bobby? O kurczę. Dobry pomysł, Troy. Lepiej wróćmy do Tediego i przyprowadźmy pojazd, który nam pomoże. Przepraszamy, że przeszkadzamy, Teddy, ale łódka Bobby ma problem, bo nabiera wody. Czy możesz nam pomóc? Doskonale! Jaki pojazd wybrałeś, Teddy? Świetnie! Dźwig może wyciągnąć Bobiego z wody. Dobra robota! Wracajmy nad jezioro i zbudujmy naszego nowego przyjaciela. Pa, Teddy! Okej, Troy, zaczynamy akcję. Rozładujesz części?
Hej, przyjacielu, jak masz na imię? Czarek? Miło nam cię poznać, Czarku. Dziękujemy, że nam pomożesz. Mamy bardzo ważne zadanie dla ciebie. Łódka Bobby nabiera wody. Musimy go natychmiast wyciągnąć z jeziora. Pomożesz? Spróbuj jeszcze raz, Czarku. Już prawie nam się udało. Bobby, spróbuj jak najmocniej wyciągnąć się.
O. Ha.
Tak jest!
Ha.
Troy, czy masz coś, czym możemy załatać tą dziurę w kadłubie Bobiego? Masz? Świetnie!
Oh.
Dobra robota, Troy.
Ha.
Chyba już czas zabrać Czarka do domu. Dziękujemy i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa, Troy.